Siemanko, ja nazywam się Darek, a wy oglądacie kanał Gruba Łuska. Dzisiaj zapraszam na taki mały kanałek. Ze względu na to, że ostatnio nie mam czasu na ryby, to wybieram się właśnie na taki mały, bo tu najłatwiej złapać. <laughs> A już powiem wam, że jeden mi wyszedł tutaj spod trzcinki za mną, spod tej roślinności. No niestety nie uderzył, po prostu płynął za przynętą, ale pokazał się, więc mam nadzieję, że jakiś się skusi. A zabrałem ze sobą tylko wędkę Savage'a do pięćdziesięciu gram yy, i jedną przynętę, jak widzicie, slidera w moim ulubionym kolorze. Więc zapraszam na film. Dużo rozgadywać się nie będę, po prostu chcę obrzucać przede wszystkim wszystkie brzegi. Ja wiem, że one przy brzegach, przy tej roślinności bardzo lubią yy, siedzieć. No i tutaj będę ich szukał. Oczywiście rzuty czasami tam wzdłuż tego kanałku też będą się pojawiały, ale częściej będzie to właśnie przy brzegu, przy tych roślinnościach. One są tam pochowane teraz na zimę, nie reagują zbytnio na przynęty. Ja im się nie dziwię. O, lód nawet trochę widać. Przymroziło. O, ale zawinął, ale zawinął, pięknie. Jest, płynie, ale widzi mnie. Widzi mnie, widzi mnie, widzi mnie, widzi mnie. Patrzcie. Widzieliście, co się stało? Patrzcie. Ale się zorientował. A, a, szkoda. Wielka szkoda. Kurde, ładny był. To już jak na ten kanał był ładny szczupak. Jednak rzuty trzeba robić wszędzie. <laughs> Ten siedział na środku po prostu. Zorientował się, ale wrócę do niego jeszcze dzisiaj. No trudno, idziemy dalej. No i tu wiem, że to jest jedno z najlepszych miejsc, bo jest głęboko. I są te trzciny i one przy tych trzcinach siedzą. Ale jest lód, więc muszę ich przejść w to najlepsze miejsce. Kurde, ale fajnie zawinął tamten szczupaczek. No szkoda, szkoda, wielka szkoda. Ale tak bywa. Nie trafił. Gdyby trafił za pierwszym razem, to by było całkowicie inna gadka. Oj, widzicie te krzoczki? One lubią stać właśnie w nich, poukrywane. Ale nie dzisiaj. Dzisiaj chyba środek, kurde. Kolejne krzaki, kolejny fajny brzeg. Ach, taki fajny rzut. I musiałem krzaka trafić.
Jest. Jest, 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 jest. Ole, poszedł, poszedł podkładkę od razu. Hu, hu. Aż się wystraszyłem, że się tam zaplączę. Jest, maluszek. Ale gryzą dzisiaj tutaj na polderku. Patrzcie, taki maluszek w pijawkach. No stoją przy tych brzegach. Zwracamy wolność, pokazaliśmy dzieciom, że tu rybki pływają. Ha. I szczerze powiem, ciekawe, czy stoi tu drugi. Szkoda nie obrzucić tej trzcinki. On za nią może stać, więc zrobię rzut na drugi brzeg i tak chociaż przeciągnę. Słuchajcie, takie miejsca jak te włazy betonowe też są bardzo fajne miejsca. Warto je obrzucać, jak i jeden, taki drugi, z dwóch stron. Jak najbliżej nich rzucać w takim wypadku. Są to też jakieś krzaki pozanurzane. To też dobrze świadczy. Przede mną bardzo fajne kolejne miejsce. Jest tam przepławka dalej, więc miejsce, na które szczupaki lubią. Też tu jest porośnięte trzcinami. Latem jest tu taki fajny ciek zrobiony, bo wszystko jest zarośnięte. One zawsze w tym cieku stoją. I tutaj jak jest ta przepławka, to jest jedno z potencjalnie najlepszych miejsc. I myślę, że tu możemy jakiegoś trafić. I kolejna śluza, przepławka. Tu warto wykonać kilka rzutów więcej. Dobra, na śluzie niczego nie było, to po prostu będę szukał tutaj wzdłuż. Kawałek się przejdę i wracam. Eee, spróbuję jeszcze raz tamtego dużego trafić. Może się uda. No i lipa. Rzuty przed siebie. Idę do mostu, powiem wam, i wracam w miejsce, w którym zacząłem swoją przygodę, gdzie mi wyszedł ten ładny szczupaczek. Tamten miał z osiemdziesiąt centymetrów na pewno.
Dobra, moi mili, wracam do miejsca, w którego zacząłem. Postaram się przechytrzyć tego, myślę, że tam osiemdziesiątka była taka lekko. Może się uda, kto wie. Albo jeszcze jakiegoś małego kajtka, no bo ten kanał, co tutaj jest przy mnie, on jest dosyć długi, jednolity, tylko z tego brzegu jest e, trzcinka i nie ma jak tu rzucać po prostu, tak żeby poprowadzić tą przynętę przy tej trzcinie, no bo tu jest to ważne, bo one w tym się po prostu na pewno chowają. A gdzieś tam na środku, no próbowałem, ale nic nie wyskubałem, więc co, lecimy, lecimy. I wróciłem na ten mniejszy kanałek, on jest troszkę głębszy. Ja wiem, że tu jest zimowisko i będę tu próbował. On stał tutaj. Czy tam stoi dalej? Czy ma ochotę na tego slajderka? Dobra, moi mili, czas na szybkie podsumowanie. Jeden szczupaczek, jeden ładniejszy wyszedł mi pod nogi, próbował uderzyć przynętę, no niestety chyba za agresywnie prowadziłem i po prostu nie wtrafił w nią. Drugi też mi się pokazał, czego nie było widać na kamerze na pewno. I to wszystko, ale ja jestem mega zadowolony, bo przez ostatnie trzy tygodnie, a mamy już chyba dwudziestego stycznia albo dwudziestego trzeciego, yy, nie byłem na rybach i nie łapałem. <laughs> Dlatego dajcie łapeczkę, jak się podobało i zapraszam do subskrypcji. A widzimy się niebawem. Elo!